Hurra! Kina i kasyna otwarte od jutra. Kina bez popcornu, a kasyna na zapałki będą grali na pewno. Natomiast restauracje zamknięte. Nie pozwolą. Minister Ziobro nakazał jeszcze, insynuował oczywiście, prokuratorom, że mogą stawiać za otwarcie restauracji zarzuty powszechnego sprowadzenia niebezpieczeństwa na życie i zdrowie obywateli. To jest zagrożono sankcją do lat ośmiu. W podobnej sytuacji były kina. Jeszcze dzisiaj sprowadzają powszechne niebezpieczeństwo i mogą iść do kicia na osiem lat. Natomiast jutro to będzie organizacja pożytku publicznego, gdzie ludzie będą mogli rozerwać się oglądając film. No i niektórzy mówią, dobrze, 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 niech tam cisną, bo oni się otwierają. Za restauratorami stoi prawo. A ja mówię, mój Boże, dokąd my idziemy?